Jaki jest najszybszy samochód na świecie? To zależy. Zapytacie, jak to zależy? Wydawałoby się, że jest to krótka piłka. Które auto pojechało najwięcej kilometrów na godzinę? Mamy taką informację i wówczas wiemy wszystko. No ale właśnie nie do końca, bo mieć oficjalny rekord, a mieć rekord to dwie absolutnie różne sprawy i szczerze sam się nie spodziewałem, że ten temat jest aż tak zagmatwany. Także zapraszam Was serdecznie na kolejny wtorkowy odcinek. Przypominam, że widzimy się również w czwartki, w niedzielę o godzinie siedemnastej, a tymczasem przyglądamy się dziesięciu najszybszym produkcyjnym samochodom na świecie. Miejsce dziesiąte. McLaren Speedtail. Auto wyglądające jak statek kosmiczny otwiera nasze zestawienie. Debiut tego samochodu na rynku był swego rodzaju zaskoczeniem, bo McLaren od zawsze twierdził, że jego ambicją nie jest tworzenie super szybkich samochodów, jak chodzi o jazdy na wprost, tylko przede wszystkim samochodów, które są szybkie w zakrętach. A tu proszę, stworzyli auto, na które patrzysz i od razu widzisz, że nadrzędnym czynnikiem odgrywającym rolę przy jego projektowaniu była aerodynamika. I oczywiście nie mam tutaj na myśli tworzenia docisku, a stworzenie tego auta tak opływowym, jak tylko może być. Auto wygląda obłędnie i co ciekawe ma pięć metrów czternaście centymetrów długości, czyli praktycznie tyle samo co Audi A osiem. Wewnątrz oferuje układ trzech foteli taki sam jak w McLarenie F jeden, no i przechodząc już do konkretów. Auto jest napędzane czterolitrowym, podwójnie turbodoładowanym silnikiem V osiem, który w połączeniu z silnikiem elektrycznym generuje tysiąc siedemdziesiąt koni mechanicznych oraz tysiąc sto pięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. To pozwoliło, by Speedtail rozpędził się do czterystu trzech kilometrów na godzinę, przy czym zaznaczyć tutaj trzeba, że nie jest to oficjalny rekord. Bicie oficjalnego rekordu odbywa się w obecności sędziów oraz sprzętu pomiarowego, natomiast co najważniejsze, oficjalny rekordowy przejazd musi się odbyć w dwóch przeciwnych kierunkach i wówczas rekordem jest średnia maksymalna prędkość z dwóch przejazdów. A na dziewiątym miejscu Bugatti Veyron. Veyron to taki, można powiedzieć, dinozaur, jak chodzi o rekordy prędkości. Auto, które każdy kojarzy. Każdy kojarzy, że to auto jest super szybkie i jak widać, ostało się super szybkim samochodem nawet w dzisiejszych czasach, bo znajduje się w dziesiątce najszybszych produkcyjnych aut na świecie. Przy okazji też jest to samochód, którego rekord prędkości jest oficjalny, potwierdzony przez sędziów i rekordowy przejazd odbył się w dwóch przeciwnych kierunkach. Do napędu Veyrona służy oczywiście ośmiolitrowy, poczwórnie turbodoładowany silnik W szesnaście, który generuje tysiąc jeden koni mechanicznych oraz tysiąc dwieście pięćdziesiąt niutonometrów.
Oficjalny rekord prędkości tego samochodu to czterysta osiem i czterdzieści siedem setnych kilometra na godzinę, co daje mu dziewiąte miejsce w naszym zestawieniu, ale jest to równocześnie czwarty oficjalnie najszybszy samochód na świecie. Więcej jak chodzi o tą oficjalność rekordów, myślę, że Wam się rozjaśni w dalszej części tego odcinka. Nadmienię tutaj tylko, że mówimy w tym odcinku wyłącznie o samochodach, które mają przeprowadzoną próbę bicia rekordu prędkości, a nie o samochodach, których inżynierowie twierdzą, że ich auto teoretycznie może pojechać tyle i tyle. Na miejscu ósmym S S C Ultimate Aero. S S C Aero to auto, które w dwa tysiące siódmym roku z rąk Veyrona wyrwało tytuł najszybszego produkcyjnego samochodu na świecie. S S C to marka, która wyrosła z poddziału Shelby Supercars i stąd też taki skrót w nazwie. To auto wygląda trochę jak rzemieślniczy super samochód, którego ktoś stworzył w szopie i w sumie nie mija to się specjalnie mocno z prawdą. Tym bardziej imponujący jest więc fakt, że z jednostki L S sześć, czyli V osiem o pojemności sześć i trzy dziesiąte litra, która została podwójnie turbo doładowana, udało się wycisnąć tysiąc czterdzieści pięć koni mechanicznych i tysiąc sto niutonometrów. Przy czym zaznaczyć trzeba, że to auto ważyło zaledwie tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Miało napęd tylko na tylną oś oraz nie posiadało ani A B S u, ani kontroli trakcji, ponieważ firma S S C twierdzi, że jest to auto dla prawdziwych kierowców. Odważnie. Oficjalna uśredniona z dwóch przejazdów rekordowa prędkość tego samochodu to czterysta dwanaście i dwadzieścia dwie setne kilometra na godzinę. Taka prędkość dała temu samochodowi ósme miejsce w naszym dzisiejszym zestawieniu oraz trzecie miejsce wśród oficjalnych rekordzistów. Szybciutka wstawka, moi drodzy. Przypominam, że dzięki Mubi możecie też rekordowo dużo zaoszczędzić na ubezpieczeniu. Oprócz tego, że wykonując sobie kalkulację na stronie Mubi możecie wybrać sobie najtańszą ofertę, to jeszcze korzystając z linku w opisie dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku po zakupie. Czyli dosłownie tak, jakby ubezpieczenie było tańsze o sto pięćdziesiąt złotych. Do tego po zakupie dostaniecie taki link polecający. Jeżeli prześlecie go swoim znajomym, to ci znajomi będą mogli również skorzystać z tej oferty stu pięćdziesięciozłotowego cashbacku. Natomiast wy za każdego poleconego znajomego, który kupił ubezpieczenie, dostajecie pięćdziesiąt złotych, więc jest trochę kasy tutaj do zgarnięcia na temacie z pozoru tak prostym jak rzecz obowiązkowa w naszym kraju, czyli ubezpieczenie O C. Miejsce siódme. Rimac Nevera. To, że w ogóle w tym zestawieniu znalazło się auto marki, która swój pierwszy samochód wyprodukowała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to jest ewenement, a fakt, że jest to jedyne elektryczne auto, które znajduje się w dzisiejszym zestawieniu, jest Jeszcze większym ewenementem. Rimac Nevera. I bardzo Was proszę, przestańcie mnie poprawiać w komentarzach, że to jest Rimac, bo to nie jest Rimac, to jest Rimac. Nazwa tej marki pochodzi od nazwiska jej założyciela, Mate Rimaca, i tak właśnie wymawia się jego nazwiska, więc jest to Rimac. No więc Rimac Nevera niedawno ustanowił oficjalne dwadzieścia trzy rekordy w świecie motoryzacji, ale dotyczyły one przede wszystkim czasów przyspieszenia oraz hamowania, natomiast my dzisiaj rozmawiamy o prędkości maksymalnej. Skupmy się więc na tym, co sprawia, że ten samochód jest tak szybki. Cztery silniki elektryczne, po jednym na każdym kole. Łączna moc tysiąc dziewięćset czternaście koni mechanicznych i moment obrotowy dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt niutonometrów. Natomiast przy tym masa własna na poziomie dwa tysiące trzysta kilogramów. Duża masa jednak nie przeszkodziła w osiągnięciu czterystu dwunastu kilometrów na godzinę, co jak widać dla zespołu chorwackiej marki było bardzo zadowalającym wynikiem. Natomiast rekordowy przejazd został przeprowadzony tylko w jednym kierunku, więc nie uznaje się go za oficjalny rekord. Szóste miejsce. Bugatti Veyron Super Sport. No i znowu hipersamochodowy dinozaur w naszym zestawieniu. Tym razem jednak mówimy o nieco wzmocnionej wersji Veyrona. Z samego silnika udało się wykrzesać dwieście koni mechanicznych oraz dwieście pięćdziesiąt niutonometrów więcej. Produkcja wersji Super Sport została ograniczona do trzydziestu egzemplarzy, natomiast charakterystycznej pomarańczowo-karbonowej wersji Super Sport World Record Edition powstało zaledwie pięć sztuk. Co ciekawe, te auta w momencie, gdy zostały dostarczone do swoich klientów, posiadały elektroniczny ogranicznik prędkości do czterystu piętnastu kilometrów na godzinę. Natomiast oficjalny, i tutaj zaznaczam, oficjalny rekord prędkości tego samochodu jest nieco większy. Konkretniej mówiąc, udało im się wycisnąć średnią z dwóch przejazdów na poziomie czterystu trzydziestu jeden i siedem setnych kilometra na godzinę, stając się na dwa lata najszybszym produkcyjnym samochodem na świecie. Obecnie więc Veyron Super Sport dzierży drugie oficjalne miejsce w tej kategorii, a w naszym zestawieniu szóste. Na piątym miejscu natomiast Hennessey Venom G T. Rok przed Veyronem Super Sport marka Hennessey ustanowiła swój rekord prędkości. I zrobiła to z pomocą Venoma G T, czyli hipersamochodu zbudowanego na bazie Lotusa Elise. Oczywiście z Lotusa w tym samochodzie zostało raptem parę paneli karoserii oraz światła przednie i tylne. Do napędu tego samochodu posłużył siedmiolitrowy silnik L S siedem z dwoma turbosprężarkami, generujący tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych oraz tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. I co ciekawe, cała ta moc jest przekazywana na tylne koła jedynie za pośrednictwem manualnej sześciobiegowej skrzyni biegów, dokładnie takiej samej jak ta, która kiedyś była montowana w Fordzie G T. Prędkość, jaką osiągnął ten samochód, to czterysta trzydzieści pięć i trzydzieści jeden setnych kilometra na godzinę. Natomiast po pierwsze, Przejazd ten był zrealizowany tylko w jednym kierunku. I po drugie, auto, które osiągnęło tę prędkość, nie miało nawet numeru V I N, ponieważ był to preprodukcyjny egzemplarz, więc nikt do końca nie wie, czy był to egzemplarz w stu procentach zgodny z fabryczną specyfikacją tego auta. Miejsce czwarte. Hennessey Venom F pięć. Kolejne auto, które wyszło spod rąk tego pana, czyli Johna Hennessey. Venom F pięć to jednak autorska konstrukcja, nie bazująca już na żadnym Lotusie i przyznajcie, że wygląda to naprawdę nieźle. Auto praktycznie w całości jest wykonane z włókna węglowego, dzięki czemu waży zaledwie tysiąc trzysta trzydzieści osiem kilogramów. A przy tym wszystkim generuje tysiąc osiemset czterdzieści dwa konie mechaniczne. tysiąc osiemset czterdzieści dwa konie mechaniczne i tysiąc trzysta trzydzieści osiem kilogramów masy. Istny obłęd. Do napędu tego samochodu służy podwójnie turbodoładowana V osiem o pojemności sześć i sześć dziesiątych litra, która do tego wszystkiego generuje tysiąc sześćset siedemnaście niutonometrów i co warto wspomnieć, jest połączona z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów konstrukcji Włochów. tysiąc sześćset siedemnaście niutonometrów i włoska konstrukcja to generalnie brzmi jak wybuchowa mieszanka. Ale tak na poważnie, Hennessey Venom F pięć osiągnął czterysta trzydzieści siedem i dziewięć setnych kilometra na godzinę maksymalnej prędkości, przy czym powiedzmy sobie, no to był taki przejazd, nazwijmy to pokazowy. Czyli oczywiście nie jest to oficjalny rekord, ale ten człowiek, czyli John Hennessey, zadeklarował się na początku tego, a więc dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że do końca tego roku planują tym samochodem zrealizować rekordowy przejazd, gdzie średnią prędkością z przejazdu w jedną oraz w drugą stronę będzie przynajmniej trzysta mil na godzinę, a więc ponad czterysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Miejsce trzecie. Koenigsegg Agera R S. I to jest najszybszy produkcyjny samochód na świecie, przynajmniej oficjalnie. Agera R S to skrzyżowanie Agery R z Agerą S oraz z Koenigseggiem one to one, z którego ten samochód otrzymał zmodyfikowaną jednostkę napędową generującą jeden megawat, a więc tysiąc trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych. Co ciekawe, początkowym zamysłem było stworzenie najskuteczniejszego w historii Koenigsegga na tor, natomiast Szwedom przypadkiem wyszedł najszybszy produkcyjny samochód świata. Co warto wspomnieć, od początku założenia tej marki ogromnym marzeniem tego sympatycznego, łysego człowieka było stworzenie najszybszego produkcyjnego samochodu na świecie i w końcu w dwa tysiące siedemnastym roku mu się to udało. Jednostka, która mu w tym pomogła, to pięciolitrowe, podwójnie doładowane V osiem o mocy, tak jak wiecie, tysiąca trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych o momencie obrotowym tysiąca trzystu siedemdziesięciu jeden niutonometrów, a rekord prędkości, ten oficjalny rekord prędkości, jaki udało się osiągnąć, to czterysta czterdzieści siedem i dziewiętnaście setnych kilometra na godzinę.
Miejsce drugie. S S C Tuatara. Jak już wiecie z tego odcinka, w dwa tysiące siódmym roku marka S S C stworzyła model Ultimate Aero T T, którym osiągnęła oficjalny rekord prędkości auta produkcyjnego. No i przez długie lata nie byli w stanie wskoczyć z powrotem na pierwsze miejsce w tej prestiżowej kategorii w motoryzacji, aż w końcu zaprezentowali Tuatarę, która miała sporo namieszać na rynku. No i namieszała, ale chyba nie do końca w taki sposób, jak S S C by sobie tego życzyło. Marka S S C w dwa tysiące dwudziestym roku pochwaliła się, że udało im się osiągnąć rekordowy przejazd, osiągając swoim samochodem prędkość ponad pięciuset trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. Liczba ta była na tyle niedorzeczna, że wzbudziła całe mnóstwo kontrowersji. Wynik ten został zakwestionowany i marka S S C przyznała się do tego, że wynik ten został zmanipulowany, więc wcale tego rekordu nie osiągnęli. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podjęli się ponownej próby ustanowienia tego rekordu i udało im się pojechać tym samochodem czterysta siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Co owszem, jest bardzo imponującą wartością, ale no jest to ten półoficjalny rekord, ponieważ przejazd został przeprowadzony wyłącznie w jedną stronę. No i miejsce pierwsze. Bugatti Chiron Super Sport, czyli nasz nieoficjalny, ale rekordzista. Ta wersja Chirona ma nieco przedłużoną tylną część nadwozia dla lepszej aerodynamiki i stabilności przy wyższych prędkościach. Powstało zaledwie trzydzieści sztuk tego samochodu, z których każda ma ośmiolitrowe W szesnaście, podkręcone do tysiąca sześciuset koni mechanicznych oraz tysiąca sześciuset niutonometrów. Bugatti jako król hipersamochodów pojechało czterysta dziewięćdziesiąt i czterdzieści dziewięć setnych kilometra na godzinę, niebezpiecznie blisko, zbliżając się do bariery pięciuset kilometrów na godzinę. Ale znowuż, nie jest to oficjalny rekord, bo przejazd został przeprowadzony tylko w jednym kierunku. Natomiast zapytacie, czy szykują się jakieś zmiany w tej tabeli liderów. Powiedzmy, że oprócz Hennessy F pięć, które ma osiągnąć oficjalne czterysta osiemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, mamy jednego mocnego kandydata. Koenigsegg Jesko Absolut. Auto, które ma być absolutnie najszybszym samochodem w historii, a jak dobrze wiemy, ten pan, gdy coś obiecuje, to zwykle to spełnia. Jesko Absolut ma mieć tysiąc sześćset koni mechanicznych, tyle co Bugatti Chiron Super Sport, natomiast ma ważyć tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt kilogramów, czyli jakieś siedemset kilogramów mniej niż Chiron Super Sport. Natomiast prędkość maksymalna, na którą podobno mamy się nastawiać, to pięćset trzydzieści dwa kilometry na godzinę. I tą informacją kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki Wam piękne za oglądanie. Do zobaczenia już w czwartek. Hej!